To nie będzie łatwy seans. Wojciech Smarzowski w swoich filmach już nie raz podejmował poważne tematy. Tym razem w Domie Dobrym opowiada historię o tym, jak relacje z pozoru idealnej rodziny mogą wyglądać za zamkniętymi drzwiami. Reżysera tego filmu nie trzeba nikomu przedstawiać.
Czy mogłaby Pani w skali 1 do 10 określić bezpieczeństwo Pani i córki?
Filmy takie jak Dom Zły, Wesele czy Kler przyniosły Smarzowskiemu nie tylko sławę, ale też umocniły go na pozycji reżysera, który w swoich dziełach rozprawia się z problemami, z jakimi boryka się polskie społeczeństwo.
Wojciech Smarzowski jest chyba jedynym reżyserem w Polsce, na którego chodzi tak tłumnie. To jest drugi film po Klerze, z tego co pamiętam, na który wybrało się tak dużo osób. No i to jest jeden z tych filmów, o których będzie się rozmawiało po prostu przy stole rodzinnym.
Początek historii wygląda jak z bajki.
Jak ma na imię?
Nie powiem.
No, Jezu, no to zdjęcie mi pokaż.
Nie.
Gośka i Grzesiek poznają się przez internet i zakochują się w sobie. Ona młoda, pełna ambicji, pochodząca z rozbitej rodziny, on starszy, zamożniejszy i czarujący.
Chciałbym z tobą być do końca świata.
Choć ich związek rozwija się w zawrotnym tempie, a ślub i dziecko budują obraz udanego początku, z czasem okazuje się, że to jedynie pozory.
Myślę, że ten film taki ma być. Ma być taki ciężki i tak mocniejszy, który ma dać do myślenia.
Dom Dobry to realistyczny obraz przemocy domowej połączony z ukazaniem zdezorientowania i bezsilności ofiary. Nie znajdziemy w nim subtelności. Brutalność, która dominuje w tym filmie, jest wstrząsająca.
To już sobie wszystko wyjaśniliśmy. Nie, Myszka?
Sprawia, że po jego zakończeniu publiczność na sali kinowej milczy.
Dawno nie widziałam czegoś tak ciężkiego i miałam taką myśl nawet w trakcie filmu, że bardzo bym chciała, żeby już się skończył. I myślę też o tym, że słyszałam dużo opinii na temat tego, że środki w tym filmie były zbyt drastyczne i faktycznie był to bardzo drastyczny film, ale myślę, że jest to codzienność, która spotyka zbyt wiele osób.
Był to bardzo ciężki film, przyszedłem naładowany dosyć dobrą energią, no a wychodzę w ciszy i może to jest taki zamysł tego filmu.
Ten film dzieli krytyków. Jedni uznają go za obraz, który pozwala zrozumieć, jak czuje się ofiara przemocy domowej, inni zaś zarzucają mu brak wrażliwości wobec tego tematu. W tej dyskusji należy jednak pamiętać, że Dom Dobry to nie tylko film, a rzeczywistość wielu osób.
Zygmunt dobrze. Zygmunt dobrze akurat. Ci już?
Aleksandra Calicka, UJOT TV.